Witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Totalna Biologia w Praktyce. Dziś zapraszam Cię w podróż do świata włosów, tego wyjątkowego, antenowego przedłużenia naszej osobowości, które według totalnej biologii stanowi nie tylko ozdobę, lecz przede wszystkim precyzyjny barometr stanu psychiki i duszy. Porozmawiamy o tym, dlaczego tracimy włosy, dlaczego przedwcześnie siwieją i jak głębokie emocje, nieuświadomione konflikty wpływają na nasze fryzury bardziej niż podejrzewamy. W filozofii totalnej biologii włosy są symbolem siły życiowej, indywidualnej tożsamości i poczucia wartości. Stan naszych włosów odzwierciedla relacje z własną mocą i poczuciem bezpieczeństwa, poziom stresu i przy, przeciążenia psychicznego, konflikty związane z utratą kontroli lub godności, poczucie odrzucenia przez grupę lub społeczność. W tradycyjnych, szamańskich i niektórych systemach duchowych uważa się, że włosy to swoiste anteny odbierające subtelne energie. Kiedy zanikają lub zmieniają kolor, informują, że sygnał duszy jest zakłócony. Z kolei łysienie to oznaka utraty ochrony i przynależności. Według totalnej biologii łysienie może być konsekwencją nieuświadomionych konfliktów. Konfliktów takich jak konflikt rozdzielenia i oddzielenia, a więc czuję się oddzielony od grupy, rodziny lub społeczności. Nie należę już do stada. Konflikt dewaloryzacji w roli społecznej. Nie mam już prawa, by tu być. Nie jestem wystarczająco dobry. Konflikt straty autorytetu, szczególnie u mężczyzn, którzy nagle tracą pozycję lub poczucie dominacji. I konflikt bycia zdemaskowanym. Nie mam już nic do ukrycia. Jestem odsłonięty i bezbronny. Dla wielu osób utrata włosów jest dosłownym i symbolicznym obnażeniem głowy. Siwienie to nagły szok i spadek witalności. Siwienie w totalnej biologii najczęściej jest efektem konfliktu, intensywnego strachu i szoku. Na przykład nagłe odejście kogoś bliskiego, bankructwo, zdrada, poczucie utraty ochrony. Najczęściej wówczas ludzie powtarzają sobie: już nic mnie nie chroni. Brak sensu dalszej walki, utrata wiary w siebie to dominujące uczucia. Czasami siwienie to sposób na symboliczne stanie się niewidzialnym, unikanie kolejnych zranień.
Ale siwienie to również emocjonalne przeciążenie i wypalenie energii. Osoby nadmiernie kontrolujące swoje życie, nie pozwalające sobie na odpoczynek i autentyczność często tracą włosy. Nadmierne napięcie, chroniczny lęk, wewnętrzna presja, muszę powodują dosłowne wyczerpanie cebulek włosowe, włosowych. Utrata włosów to wtedy wołanie duszy: zatrzymaj się. Już nie mam siły podtrzymywać tej fasady. A jakie są rozwiązania według totalnej biologii? Otóż praca nad przyczyną polega na odnalezieniu konkretnego konfliktu i jego uwolnieniu. Oto kroki, które rekomenduję. Krok pierwszy. Identyfikacja momentu początkowego. Zadaj sobie pytanie, co wydarzyło się w moim życiu na kilka miesięcy przed pierwszymi objawami. Szukaj przełomowych emocji, takich jak lęk, odrzucenie, upokorzenie bądź strata. Krok drugi to uświadomienie przekonań. Czy mam poczucie, że nie jestem wystarczający? Czy muszę cały czas coś udowadniać? Czy boję się, że bez mojej roli stracę wartość? W kroku trzecim następuje transformacja konfliktu. Nazwij emocje i nadaj im sens. Na przykład wtedy czułem się bezradny i zawstydzony. Dziś rozumiem, że to był proces mojego wzrostu. W kroku czwartym następuje zmiana narracji. Zamiast myśleć, jestem łysy, bo jestem przegrany, powiedz, to znak, że coś głębokiego we mnie domaga się prawdy i regeneracji. Krok piąty polega na wsparciu ciała. Zadbaj o odpoczynek i rytuały regeneracji. Masaże skóry, głowy jako akt czułości wobec siebie. Odżywienie, a więc minerały, kwasy tłuszczowe omega trzy, witaminy z grupy B, regularne wyciszenie systemu nerwowego poprzez medytację bądź relaksację. Na czym polega leczenie i odzyskiwanie energii włosów? Według totalnej biologii proces zdrowienia zaczyna się od świadomej decyzji, by zakończyć konflikty wewnętrzne, akceptacji siebie niezależnie od wyglądu i odnalezienia nowego sensu życia i radości. Niektóre osoby zauważają, że po uwolnieniu stresu włosy odrastają lub odzyskują dawny kolor. Nawet jeśli nie nastąpi pełny powrót, przychodzi coś ważniejszego, poczucie spokoju i pojednania z własnym ciałem.
I teraz kolej na ćwiczenia uzupełniające do tego tematu. Tych ćwiczeń mamy sześć. Ćwiczenie pierwsze. Odkrywanie historii włosów. Je, jego celem jest uświadomienie emocjonalnych związków z utratą lub zmianą włosów. Weź kartkę papieru i napisz na górze: moje włosy, moje emocje. Odpowiedz na pytania, które podam szczerze i bez autocenzury. Po pierwsze, jakie wydarzenie życiowe miało miejsce około sześciu do dwunastu miesięcy przed zauważeniem zmiany w moich włosach? Po drugie, jak się wtedy czułem? Co, co lub kogo straciłem? Czego najbardziej się wtedy bałem? Czy miałem poczucie, że jestem odsłonięty, bezbronny, albo że straciłem twarz? I wreszcie przeczytaj odpowiedzi i zaznacz te, które wydają się najbardziej bolesne lub prawdziwe. Ćwiczenie drugie. List do własnej głowy. Celem jest nawiązanie przyjaznej relacji z ciałem i włosami. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, należy rozmawiać z własnym ciałem. W tym momencie zamknij oczy i połóż dłoń na głowie. Wyobraź sobie, że twoje włosy lub miejsce, gdzie ich brakuje, potrafią słuchać. Napisz list, zaczynając od słów: Droga głowo i moje włosy. Powiedz im, za co je kochasz, za co je przepraszasz, czego od nich oczekujesz, czego możesz im obiecać, na przykład mniej krytyki, więcej troski. Przeczytaj ten list na głos i poczuj, jak reaguje twoje ciało. Ćwiczenie trzecie to zmiana narracji. Celem jest przekształcenie negatywnych przekonań. Zapisz zdanie, które najczęściej myślisz o swoich włosach. Na przykład wyglądam okropnie, straciłem swoją wartość, starzeję się za szybko. Pod spodem zapisz trzy nowe zdania, które wyrażają akceptację i moc. Na przykład moje włosy pokazują moją historię. Jestem wartościowy, niezależnie od tego, ile mam włosów. Moje ciało regeneruje się, gdy daję mu miłość.
I w trzecim kroku codziennie rano wybierz jedno z nowych zdań i powtórz je kilka razy, patrząc w lustro. Kolejne ćwiczenie czwarte, czyli medytacja oddechu i uwolnienia, której celem jest redukcja napięcia psychicznego związanego z wizerunkiem. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Połóż obie dłonie na głowie. Wykonaj dziesięć powolnych, głębokich wdechów i wydechów, skupiając uwagę na ciepłej energii pod rękami. Wyobraź sobie, że przy każdym wydechu z twojej głowy uwalniają się wstyd, strach, poczucie straty, krytyka własna. Na koniec powiedz w myślach: wybieram spokój. Moje włosy i moje ciało są bezpieczne. Kolej na ćwiczenie piąte, czyli masaż czułości. Celem jest fizyczne wsparcie skóry głowy i symboliczne okazanie miłości. Umyj ręce. Rozetrzyj w dłoniach odrobinę ciepłego oleju, na przykład migdałowego lub kokosowego. Masuj skórę głowy delikatnymi, kolistymi ruchami. Wyobraź sobie, że każdy dotyk to impuls zdrowienia i akceptacji. Na koniec połóż dłonie na głowie i poczuj wdzięczność za to, że twoje włosy, niezależnie od ich ilości, niosą historię twojej odwagi. I na koniec ćwiczenie szóste. Rytuał intencji. Celem tego ćwiczenia jest świadome nadanie kierunku procesowi regeneracji. Zapisz na kartce swoją intencję. Moim celem jest na przykład odzyskanie spokoju, akceptacja, wzmocnienie włosów. Postaw kartkę w widocznym miejscu, na przykład przy lustrze w łazience. Każdego dnia przed snem przeczytaj intencję i poczuj, jak twoje ciało ją przyjmuje. Moi drodzy, czas na podsumowanie tego odcinka. Włosy są sygnałem duszy i zwierciadłem naszych nieuświadomionych historii. Łysienie i siwienie nie muszą być wstydem. Mogą być okazją do uzdrowienia ran. Jeśli odważymy się spojrzeć w głąb i nazwać to, co bolesne, możemy zmienić relację z własnym ciałem i być może odzyskać to, co utraciliśmy.
Dziękuję Wam, że byliście dziś ze mną w programie Totalna Biologia w Praktyce. Jeśli temat Cię poruszył, zachęcam do refleksji i pracy z terapeutą Totalnej Biologii, by odnaleźć własną historię włosów, anten duszy, które zawsze niosą ważne przesłanie. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku Totalnej Biologii w Praktyce. Mówił Marek Zadęcki.